Dzisiaj nadszedł czas, aby omówić smak kwaśny. Przypomnę, że wcześniej omawialiśmy gorzki, ostry i słony. Musimy wiedzieć, że każdy ze smaków ma bardzo istotny wpływ na funkcjonowanie naszego organizmu z uwzględnieniem poszczególnych narządów. Jeden bardziej wątroba, inny bardziej śledziona, a jeszcze inny ogólnie funkcjonowanie całego organizmu. Ale wracając do smaku kwaśnego. Nie wszyscy wiemy, że oprócz witaminy C, bo bardzo często kojarzony jest z kiszonkami, smak kwaśny ma właściwości ochładzające. Jednocześnie wywołuje niejako zacieśnienie i ma właściwości skupiające, ściągające i pochłaniające. Smak kwaśny również wpływa na odwrócenie nieprawidłowego wpływu płynu w naszym organizmie i wzmacnia strukturę tkanki. Przy różnych patologiach możemy zastosować smak kwaśny, aby poprawić funkcjonowanie poszczególnych narządów. Nie jest to oczywiste, że możemy zmniejszyć poprzez przyjmowanie smaku kwaśnego na przykład taką dysfunkcję, jakiej jest brak, szczególnie u kobiet, nietrzymania moczu. Ponadto możemy poprawić lepsze funkcjonowanie i zmniejszyć potliwość, zmniejszyć nadmierne krwotoki czy też biegunki poprzez zastosowanie w pokarmach smaku kwaśnego. Ponadto leczy hemoroidy. Ponadto również poprzez te właściwości ściągające zmniejsza tendencję do wypadania macicy. No i bardzo ważna dla estetyki naszego ciała, przeciwdziała obwiszeniu i zwiotczeniu skóry na naszym ciele. Zaskakujące, ale jakże prawdziwe. Funkcje narządowe, narządowe smaku kwaśnego, to znaczy wpływ smaku kwaśnego na poszczególne narządy. Najważniejszy narząd, który aktywuje działanie, to jest wątroba. Poprzez właśnie zastosowanie smaku kwaśnego możemy zmniejszyć jakby uciążliwość dla wątroby wynikającą z przyjmowania tłustych pokarmów poprzez to, że kwaśny smak działa niejako rozpuszczalnik na tłuszcze i białka. Następnie powoduje, że lepiej wchłaniają się minerały, ponieważ je rozpuszczają i wówczas wchłanianie przez organizm minerałów jest w większym stopniu. Pomocny także przy wzmocnieniu osłabionych płuc. Bardzo dobrze wpływa kwaśny smak razem z gorzkim na pozbywanie się pasożytów w organizmie.
I inny bardzo ważny aspekt, jakże pomijany przez wielu, jest to uporządkowanie relacji umysł-serce. To jest jakby koncepcja, która stosowana często jest w medycynie tradycyjnej chińskiej i powoduje niejako uporządkowanie rozproszonych wzorców umysłu. Cokolwiek by nie znaczyło, harmonizuje nasze myśli w relacji umysł-serce. Smak kwaśny uzyskujemy z mnogości kwasów w naszych pokarmach. Jednak najbardziej popularne kwasy powodujące właśnie odczucie smaku kwaśnego to kwas askorbinowy, kwas cytrynowy i kwas garbnikowy. No i gdzie możemy znaleźć, w jakich pokarmach? Bardzo oczywiste to wcześniej wspomniane kiszonki, kiszona kapusta, kiszony ogórek, ale również mogą być to kiszony czosnek, kiszona cebula, etc. Bardzo dobrym źródłem kwasu, kwaśności jest ocet jabłkowy, najlepiej w sposób naturalny wyprodukowany, w zaciszu domowym na przykład. Ponadto może mniej oczywistym kwaśnym smakiem charakteryzuje się por i pomidor. Mniej oczywiste są owoce, ale one również zaliczają się do smaków kwaśnych, do smaków wywołujących odczucie kwasowości. To borówka czarna bądź amerykańska, to jeżyny i mango. Jest jeszcze wiele smaków kwaśnych, ale myślę, że te najpopularniejsze omówiliśmy i podaliśmy bardzo zaskakujący wpływ na funkcjonowanie poszczególnych narządów. Tymczasem to wszystko na temat smaku kwaśnego. Następnym razem omówimy smak słodki, kończąc jakby omawianie 5 istotnych smaków w naszych pokarmach. Do zobaczenia, kochani. Dziękuję za uwagę.